Prezydent jest cały czas z nami. Poświęca dla nas ten czas, bo wszyscy wiemy, wszyscy wierzymy. Jesteśmy z nim. Jesteśmy z nim. A Państwa również z uśmiechem witamy. Z radością i z miłością. Tak jak nauczał ksiądz Popiełuszko, zło dobrem zwycięża i my tym dobrem, tym dobrym słowem witamy za panem prezydentem Andrzejem Dudą. I mało tego, jesteśmy przekonani, że zwyciężymy! Zwyciężymy!
Jestem matką, wiesz, a ty jeszcze nie jesteś. Nie, ja też jestem matką, mój syn jedenastoletni zakolorował czapkę. Ale ja też, ale ja to pani pedału, gejów i ciąg.
Sto lat, sto lat. Jeszcze raz, jeszcze raz.
Hipokryta! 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 Hipokryta!
Drodzy Państwo, proszę, aby pilnować tej przepustowości. Są wśród nas osoby starsze, są także osoby najmłodsze. Nie zróbmy sobie krzywdy. Każdy z nas pragnie spotkać się z panem prezydentem. Pan prezydent ten czas poświęci, ale bardzo proszę, aby postępować także w trosce o drugą osobę, która jest obok nas. Nalegam na to i pan prezydent jest cały czas z nami, jest tutaj dla nas. I drodzy Państwo, z uśmiechem oczywiście na próby zakłócenia tego święta, pięknego święta, święta Polski, święta każdego z nas, radości z wizyty pana prezydenta. Reagujmy uśmiechem, reagujmy uśmiechem, z pozdrowieniami i naprawdę z radością i życzliwością. Bardzo Państwa o to proszę.
A ja się do Państwa tak ładnie uśmiecham. I pan prezydent również, i wszyscy tu. Więc przyłączcie się Państwo do nas, do tego okrzyku. Okrzyku, który od pięciu lat nam towarzyszy i jest symbolem zwycięstwa sprzed pięciu lat. Andrzej Duda! Drodzy Państwo, drodzy Państwo, ale naprawdę z uśmiechem reagujemy. Nie dajemy się sprowokować. Nikt z Państwa nie chciałby przecież być zmanipulowanym w różnego rodzaju mediów. Każdy z nas przyszedł dla pana prezydenta, a nie po to, aby denerwować się i złościć. Państwa zachęcam także do uśmiechu w naszym kierunku i radości. Piękny dzień, Pan Bóg pobłogosławił pogodą i tą pogodą także cieszcie się razem z nami. Panie prezydencie, wśród nas są samorządowcy, są sympatycy Zjednoczonej Prawicy, patrioci, a także jedyny taki Lubelski Wojewódzki Społeczny Komitet Poparcia kandydata na prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy, a w nim samorządowcy, profesorowie uczelni, działacze, kombatanci, związkowcy. Panie prezydencie, gdyby pan wiedział, jak wiele osób chce spotkać się z panem, wymienić uśmiechem, uścisnąć dłoń, zrobić zdjęcie. To naprawdę nieprawdopodobne. To jest jeszcze więcej niż pięć lat temu, jeszcze więcej niż rok temu na obchodach Unii Lubelskiej. Całe rzesze mieszkańców Lublina, mieszkańców Lubelszczyzny, ze wszystkich powiatów, ze wschodu, zachodu, północy i południa województwa lubelskiego. Wszyscy jesteśmy tu dla pana, wszyscy jesteśmy tu, aby pokazać, jaka siła drzemie w Lublinie, jaka siła drzemie w Lubelszczyźnie. Andrzej Duda!
Jesteśmy z Państwa dumni. Wszyscy jesteśmy dumni z tego, że te okrzyki są tak naprawdę w ogromnej mierze wasze, spontaniczne. To, co wychodzi z tłumu, jest naprawdę nieprawdopodobne. Ta siła, która właśnie z was płynie, z serca Polski, z serca Lublina. I za to wam dziękujemy. Dziękuję za waszą także odpowiedzialną postawę, za to, że z uśmiechem reagujecie, z życzliwością. Ci państwo mieli prawo tu być i są. I bardzo dobrze, a my cieszymy się, że jest z nami pan prezydent, a dwudziestego ósmego czerwca zwyciężymy! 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 Zwyciężymy!
Nigdy! Aby nigdy Piotrowicza już nie rządziły!
Raz i jest pięknym widokiem, kiedy widzę państwa tutaj też wymieszanych i każdy spokojnie stoi z uśmiechem. I państwo potraficie stać obok siebie i krzyczeć. Krzyczeć, że najlepszym kandydatem na prezydenta, tak jak pięć lat temu, jest Andrzej Duda!
Andrzej Duda!
Andrzej Duda!
Ej, chodźcie, chodźcie pod autobus! Pod autobus! Pod autobus chodźcie! To obłuda!
Jest nas naprawdę wiele. Ten tłum mieszkańców Lublina i Lubelszczyzny sięga po horyzont. Panie prezydencie, stąd nawet ciężko dostrzec, gdzie tłum się kończy. A stoją obok siebie różne osoby i wszyscy krzyczymy tak naprawdę jedno hasło, przynajmniej ja słyszę jedno nazwisko. Nazwisko pana prezydenta, kandydata na prezydenta na kolejną kadencję i jestem przekonany, że tak właśnie będzie. Dziękuję państwu za to, że jesteście dzisiaj, że przyszliście tutaj, że wszyscy potrafiliście w sposób piękny, pokojowy, radosny cieszyć się wizytą pana prezydenta, krzyczeć, kto jest najlepszym kandydatem. Potrafiliście nie reagować na niepotrzebne całkowicie próby prowok- sprowokowania nas. Wszyscy, wszyscy przyszliśmy dla prezydenta. Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Siedział! Będzie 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 siedział! Lublin cię nie chce!
Jak się będą my chyba dalej tutaj stoimy, tylko na tego.
Precz z Lublina! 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 Precz z Lublina!
Czy dobrze słyszę, że Państwo krzyczycie, że zwyciężymy? Zwyciężymy!
Precz z Lublina! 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 Precz z Lublina!
Pan prezydent jest z nami i słysząc Państwa, tym bardziej wie, że zwycięstwo będzie dwudziestego ósmego czerwca. Zwycięstwo Polski, zwycięstwo rodziny, zwycięstwo każdego Polaka. I tym się będziemy cieszyć. Głęboko jestem o tym przekonany. Drodzy Państwo, prezydent dalej to słyszy i na pewno jest zbudowany tym, że to nazwisko, nazwisko kandydata, który wygrał pięć lat temu, także dzisiaj nieustannie się przewija. I tak jak wspominał pan prezydent, ja po raz trzeci jeszcze przypomnę. Pięć lat temu, mimo gorszej pogody, zebraliśmy się tutaj naprawdę wielkim tłumem, a dzisiaj? Dzisiaj jest błogosławieństwo Pana Boga i ta pogoda jest wręcz idealna na takie spotkanie. Panie prezydencie, Pan Bóg błogosławi. Andrzej Duda!
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Andrzej Duda!
To obłuda! To obłuda! To obłuda! To obłuda!
Proszę Państwa, który z, który z kandydatów, który z prezydentów, a przede wszystkim właśnie teraz w kampanii, który z kandydatów odwiedził tyle miejscowości, odwiedził każdy powiat, nie tylko po to, aby przemówić, ale właśnie po to, aby spotkać się z Państwem, abyście poczuli, że to jest ich prezydent, nasz prezydent, wasz, każdego z Państwa, który potrafi znaleźć czas dla każdego z nas, każdego człowieka, wysłuchać tych problemów, nad tymi problemami się pochylić, a przede wszystkim to jest człowiek, który zrealizował wszystkie swoje obietnice. Człowiek, który stoi na straży polskiej rodziny i będzie gwarantem tego, że państwo polskie dalej będzie się rozwijało z poszanowaniem każdego człowieka, wszystkich praw podstawowych, z ochroną życia ludzkiego, od samego poczęcia po naturalną śmierć. Zwyciężymy!
Zwyciężymy!
HIPOKRYTA! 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 HIPOKRYTA!
Drodzy Państwo, prezydent jest cały czas z nami. Cały czas jest w Lublinie. Tyle czasu. Cały czas jest z nami, cały czas chce z Państwem rozmawiać, chce się z Państwem spotkać. Dla każdego znajdzie czas. Od seniora po tych najmłodszych. I wszyscy byli blisko. Wszyscy byli blisko pana prezydenta. I tak jak Państwu powiedziałem na wstępie, dwudziestego ósmego czerwca wszyscy jesteśmy na wyborach. I z życzliwością, z serdecznością, z uśmiechem, z Ewangelią na ustach, na spokojnie, bez agresji. Z każdym rozmawiajmy, rozmawiajmy z naszymi znajomymi, przyjaciółmi, z ludźmi dobrej woli, z sąsiadami, a nawet z tymi, którzy może czasem nam urągają, ale my z uśmiechem przekonujmy, że właśnie ten wybór jest wyborem najlepszym dla Polski. Ten wybór jest wyborem najlepszym dla polskiego społeczeństwa, dla państwa polskiego, dla narodu. Wszyscy to widzieliśmy przez ostatnie pięć lat prezydentury Andrzeja Dudy. Rozwój, rozwój i rozkwit Polski. I tak będzie kolejne pięć lat. Panie prezydencie, jest jeden kandydat. Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda! Andrzej Duda!
Ja nawet nie muszę nic mówić, państwo sami, sami wykrzykujecie. Wykrzykujecie, kto jest najlepszym kandydatem w tych wyborach dwudziestego ósmego czerwca i za to państwu dziękuję. Panie prezydencie, jestem przekonany, że słyszy pan to. Ten spontaniczny, silny okrzyk ze wszystkich gardeł. Tu bije serce Polski, tu bije serce Lubelszczyzny.
A państwo macie dowód wolności słowa w Polsce. Macie państwo dowód demokracji w Polsce. Państwo możecie przyjść z uśmiechem, powiedzieć swoje. A ja mogę tylko powiedzieć tyle. Z uśmiechem dla państwa i z pełną życzliwością, że zwyciężymy!
Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Zwyciężymy! Hipokryta! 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 Hipokryta!
Drodzy Państwo, proszę, po co te niepotrzebne gesty? Naprawdę. Gdzieś tutaj dostrzegłem w tłumie, to my z uśmiechem i z radością cieszymy się spotkaniem, mamy święto. Święto miasta Lublina, święto Lubelszczyzny. Przyłączcie się raczej do nas z uśmiechem na twarzy i cieszcie się, zobaczcie, jaka radość, jak dawno tak było, żeby na Placu Litewskim taka radość biła ze wszystkich mieszkańców Lublina. Panie prezydencie, i pan jest przyczyną tejże radości, a jednocześnie dzisiejsze spotkanie jest dowodem do tego, że mamy wolność w Polsce, mamy wolność, mamy demokrację i pluralizm, a że wszyscy cieszymy się z tego, że jest z nami prezydent, to się cieszmy. Andrzej Duda, to się uda!
Andrzej Duda, to się uda! Andrzej Duda, to się uda! Andrzej Duda, to się uda! Andrzej Duda, to się uda! Andrzej Duda, to się uda! Andrzej Duda, to się uda! Andrzej Duda, to się uda! Andrzej Duda, to się uda! Andrzej Duda.
I słyszę od Państwa te spontaniczne głosy, że to się uda w pierwszej turze. Panie prezydencie, wszyscy są przekonani, że to się uda w pierwszej turze i my w to wszyscy głęboko wierzymy. Tak będzie w pierwszej turze. Ale każdy może głosować, Państwo także. Zgodnie z własnym sumieniem, bo sumienie w narodzie jest niezwykle ważne, a kto broni tego sumienia, to Państwo wiecie najlepiej, kto będzie stał na straży tego, aby każdy mógł postępować w zgodzie z sumieniem, każdy będzie mógł poczuć się w wolnej Polsce, no i każdy z nas będzie mógł się czuć bezpieczny. Kto jest tym kandydatem?
Andrzej Duda! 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 Andrzej Duda!
Ale jest, jest koloryt. Dobrze, widzę różne barwy. Super. Także mamy i rozmaite barwy, i mamy przekrój społeczeństwa. Widzę wszystkich mieszkańców Lublina, reprezentantów wszystkich środowisk. Środowisk zarówno społecznych, środowisk zawodowych, ale także od najmłodszych, od takich, którzy dopiero zaczynają swoją gdzieś świadomość.